Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. ABW i Ministerstwo Cyfryzacji podjęły natychmiastowe działania w związku z prawdopodobnym rosyjskim cyberatakiem na Polską Agencję Prasową. Informację tę podał na mediach społecznościowych rzecznik prasowy ministra koordynatora służb specjalnych Jacek Dobrzyński. Cyberatak polegał na opublikowaniu dwóch fałszywych depesz w serwisie Państwowej Agencji Prasowej, sugerujących, że premier Donald Tusk ogłosił częściową mobilizację w Polsce od 1 lipca bieżącego roku. Fałszywe depesze ukazały się w piątek dwukrotnie, o godzinie 14 i 14:20. Za każdym razem zostały anulowane. Depesza zaczynała się od zdania: 1 lipca 2024 roku ogłoszona zostanie w Polsce częściowa mobilizacja wojskowa. 200 tysięcy obywateli Polski, zarówno byłych wojskowych, jak i zwykłych cywilów, zostanie powołanych do obowiązkowej służby wojskowej. Wszyscy zmobilizowani zostaną wysłani na Ukrainę. Polska Agencja Prasowa wyjaśniła, że nie była źródłem tej informacji. Fałszywa depesza nie powstała w agencji, nie została napisana ani nadana przez jej pracowników i została natychmiast wycofana z serwisu. W oświadczeniu Marek Błoński oraz redaktor naczelny Wojciech Tumidalski poinformowali, że zidentyfikowano i zablokowano ścieżkę, którą fałszywa depesza została wprowadzona do systemu. Wszelkie informacje techniczne, niezbędne do wyjaśnienia charakteru tego incydentu, są przekazywane właściwym służbom. Pracujemy nad dalszym wzmocnieniem zabezpieczeń chroniących nasze systemy i serwisy. Deklarujemy ścisłą współpracę z organami wyjaśniającymi przebieg zdarzenia, podkreślili przedstawiciele Państwowej Agencji Prasowej. Informację zdementował w serwisie X Jan Grabiec, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, oraz Krzysztof Gawkowski, wicepremier i minister cyfryzacji. Gawkowski poinformował, że wszystko wskazuje na cyberatak i zaplanowaną dezinformację. W rozmowie z reporterami szef resortu cyfryzacji podkreślił, że podobnych sytuacji w ostatnich dniach było kilka, dotyczących prób wejścia w systemy infrastruktury krytycznej. Mechanizm dotyczył przede wszystkim próby infiltracji systemowej, która mogła prowadzić do ataków na infrastrukturę krytyczną. Premier Donald Tusk w swoim oświadczeniu na serwisie X stwierdził, że atak dobrze ilustruje rosyjską strategię destabilizacji w przeddzień wyborów europejskich. Szef rządu zapewnił, że polskie służby są przygotowane i działają pod nadzorem ministrów spraw wewnętrznych i cyfryzacji. Sprawę skomentował również Władysław Kosiniak-Kamysz, wicepremier i minister obrony, podkreślając, że ataki hakerskie ze strony Rosji nasilają się, podobnie jak presja na wschodnią granicę Polski.
Zapewnił, że Polska będzie systematycznie dbać o swoje bezpieczeństwo. Prezes PiS, Jarosław Kaczyński, na konferencji prasowej skomentował sprawę, wskazując, że to przykład rozbijania polskiego państwa. Podkreślił, że sytuacja powinna być przedmiotem głębszych dociekań. Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, Jacek Siewiera, podkreślił, że w Rzeczypospolitej mobilizację zarządza prezydent, zgodnie z konstytucją, co sprawia, że fałszywa depesza była błędna także w tej kwestii. Około godziny 23 służby otrzymały zgłoszenie o 25-latku, który wyskoczył z okna na drugim piętrze na Nowym Świecie w Śródmieściu. Z relacji świadków wynika, że mężczyzna odbił się od barierek balkonu i uderzył o chodnik. Po przybyciu na miejsce policjanci zastali mężczyznę w stanie agresji i irracjonalnego zachowania. Nie stosował się do wydawanych poleceń, co zmusiło funkcjonariuszy do użycia siły fizycznej, gazu i kajdanek. W trakcie interwencji doszło do nagłego zatrzymania krążenia. Policjanci natychmiast przystąpili do resuscytacji krążeniowo-oddechowej, kontynuując ją do przyjazdu pogotowia ratunkowego. Po przywróceniu czynności życiowych mężczyzna został przewieziony do szpitala, gdzie stwierdzono, że ma złamany kręgosłup na odcinku szyjnym, stłuczone prawe płuco i jest pod wpływem narkotyków. Około godziny 3 zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. W mieszkaniu 25-latka policjanci odkryli wybitą szybę, mefedron oraz kilkadziesiąt butelek po alkoholu. Na miejscu pracowała również straż pożarna, która pomagała policjantom dostać się do mieszkania. O zdarzeniu poinformowano prokuraturę, Biuro Spraw Wewnętrznych Policji, Wydziały Kontroli Komendy Głównej Policji i Komendy Stołecznej Policji. Trwają czynności wyjaśniające wszystkie przyczyny i okoliczności tego zdarzenia. 6 osób zostało rannych w piątek w wyniku ataku nożownika w mieście Mannheim w Niemczech. Napastnik został postrzelony przez policję i następnie zatrzymany. Do ataku doszło na rynku w Mannheim podczas wydarzenia zorganizowanego przez krytyczny wobec islamu ruch Pax Europa. Według prokuratury, policji i Urzędu Śledczego Badenii-Wirtembergii wśród rannych jest 5 członków ruchu oraz 1 policjant. Nożownik kilkakrotnie dźgnął policjanta od tyłu w okolice głowy, powodując obrażenia zagrażające życiu. Napastnik został postrzelony przez innego funkcjonariusza. Według informacji stacji SWR domniemanym sprawcą jest 25-letni mężczyzna z Afganistanu, który przybył do Niemiec w 2013 roku. Początkowe doniesienia policji mówiły o 3 osobach rannych. Minister spraw wewnętrznych Badenii-Wirtembergii, Thomas Strobl, stwierdził, że motyw domniemanego sprawcy jest nadal niejasny. Nie możemy jeszcze nic powiedzieć o motywacji sprawcy, cytuje ministra portal Tagesschau.
Prezydent Frank-Walter Steinmeier potępił akt przemocy, podkreślając, że w naszej demokracji nie ma miejsca na przemoc. Przemoc niszczy demokrację. Wolność słowa jest cenną wartością. Napisała na platformie X w imieniu Steinmeiera jego rzeczniczka Cerstin Gamelin. Kanclerz Olaf Scholz również skomentował wydarzenie na platformie X, pisząc, że obrazy z Mannheim są straszne. Kilka osób zostało poważnie ranionych przez napastnika. Przemoc jest absolutnie niedopuszczalna w naszej demokracji. Sprawca musi zostać surowo ukarany, ocenił. W zakładzie karnym w Czarnem więzień dotkliwie pobił oddziałowego. Do incydentu doszło podczas wyprowadzania grupy osadzonych na spacer. To nie jedyne tego typu zdarzenie w ostatnich tygodniach. Podobne incydenty miały miejsce również w Koronowie i Grójcu. Kapral Natalia Prach, rzeczniczka prasowa zakładu karnego w Czarnem, poinformowała, że do napaści na funkcjonariusza służby więziennej doszło 20 maja o godzinie 7:13. Podczas wyprowadzania grupy osadzonych na spacer, jeden z więźniów nagle i niespodziewanie uderzył oddziałowego. Funkcjonariusz otrzymał pomoc medyczną oraz psychologiczną i obecnie przebywa na zwolnieniu lekarskim. Osadzony został natychmiast odizolowany i przetransportowany do innej jednostki penitencjarnej. Zakwalifikowano go również do kategorii osadzonych stwarzających poważne zagrożenie. Dyrektor generalny Służby Więziennej złożył zawiadomienie do prokuratury w sprawie możliwości popełnienia przestępstwa przez osadzonego. Specjaliści z Okręgowego Inspektoratu w Koszalinie prowadzą aktualnie czynności sprawdzające okoliczności tego zdarzenia, podkreśliła kapral Natalia Prach. Dziennikarze podali, że do podobnych incydentów doszło ostatnio w zakładach karnych w Koronowie i Grójcu. W Koronowie osadzony pobił oddziałowego w dyżurce podczas kontroli osobistej. Natomiast w Grójcu osadzony w celi podczas rozmowy zaatakował dowódcę zmiany. W piątek media obiegła informacja o ataku nożownika w niemieckim Mannheim. W sobotę doszło do kolejnego incydentu w miejscowości Hagen, gdzie padły strzały. Jak podają media, atak miał miejsce w dwóch miejscach, w tym w salonie fryzjerskim w Hagen. Obecnie trwa duża operacja policyjna. Według informacji dziennikarzy padły strzały, a ludzie zostali ranni. Domniemany sprawca wciąż jest na wolności. Poinformowano w mediach społecznościowych po godzinie 12. Do zdarzenia miało dojść w sobotę, 1 czerwca rano. Najpierw padły strzały w mieszkaniu w dzielnicy Eilpe, a następnie strzelanina przeniosła się do salonu fryzjerskiego. Jak podaje Bild, policja podejrzewa, że zbrodnia może mieć podłoże rodzinne. Sytuacja jest dynamiczna, stwierdził rzecznik służb i poprosił mieszkańców o unikanie obszaru, gdzie doszło do strzałów. Policja prowadzi intensywne poszukiwania sprawcy, który zbiegł z miejsca zdarzenia. W akcji ratunkowej brał udział helikopter. Ratownicy opiekują się poszkodowaną kobietą.
Tragedia na plebanii w Żerkowie w Wielkopolsce. 31-letni ksiądz wikariusz zginął od rany postrzałowej. Policja otrzymała zgłoszenie w sobotę, tuż po godzinie 10:30. Chwilę po zgłoszeniu przed parafią świętego Stanisława Biskupa Męczennika w Żerkowie pojawiły się służby ratunkowe, policja, a niedługo później także prokurator. Agnieszka Zaworska z policji w Jarocinie potwierdziła, że zgłoszenie wpłynęło dokładnie o godzinie 10:31. Niestety lekarz, który przybył na plebanię, mógł jedynie stwierdzić zgon młodego księdza. Zginął on od postrzału z broni czarnoprochowej. Policja ustaliła, że 31-letni ksiądz miał pozwolenie na broń. Nie jest jeszcze pewne, czy strzał został oddany z jego broni. Na miejscu pracują policjanci pod nadzorem prokuratora. Niewykluczone, że ksiądz mógł sam się postrzelić, ale policja nie wyklucza również udziału osób trzecich w tym zdarzeniu. Jak udało się dowiedzieć Gazecie Jarocińskiej, ksiądz został postrzelony w pomieszczeniach mieszkalnych, które zajmował. Policję zaalarmował proboszcz parafii, który usłyszał wystrzał. Wikariusz pełnił posługę w parafii świętego Stanisława Biskupa Męczennika od niespełna 3 lat. Dzielnicowy z bielskiej komendy późnym wieczorem otrzymał zgłoszenie od zaniepokojonej młodej kobiety, która obawiała się o zdrowie swojego ojca. W zgłoszeniu kobieta poinformowała, że kilka godzin wcześniej jej ojciec, 42-latek, podczas rozmowy telefonicznej mówił, że źle się czuje i prosił ją o wezwanie karetki, jeśli przestanie odbierać telefon. Kobieta obawiała się, że ojciec mógł stracić przytomność, co mogło zagrażać jego życiu. Dzielnicowy natychmiast udał się na miejsce, aby sprawdzić sytuację. Drzwi do mieszkania były zamknięte, a mimo wielokrotnego pukania nikt ich nie otwierał. Na miejsce przybyli również strażacy, aby pomóc w wejściu do domu. W ostatniej chwili drzwi otworzył 42-latek, który tłumaczył, że spał i nie słyszał pukania. Oznajmił, że czuje się dobrze i nie potrzebuje pomocy medycznej. W mieszkaniu mundurowi zauważyli biały proszek rozsypany na pufie oraz zwinięty w rulon banknot. Przybyli na miejsce policjanci z patrolówki oraz Wydziału Kryminalnego przeszukali mieszkanie. Okazało się, że w różnych miejscach, w tym w szafie oraz przy mężczyźnie, znajdowały się zabronione środki. Wstępne badanie narkotesterem wykazało, że były to m.in. amfetamina i mefedron. 42-latek został zatrzymany i trafił do aresztu. Usłyszał zarzut posiadania środków odurzających. Wszystkie zabezpieczone substancje zostały przekazane do badań laboratoryjnych, a biegli wkrótce ocenią ich legalność. Mężczyźnie grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności.
Płoccy policjanci zatrzymali 24-letniego kierowcę, który prowadził pojazd z niesprawnym światłem mijania. Na uwagę funkcjonariuszy mężczyzna odpowiedział ironicznie, że nie zmienił żarówki, bo jest z nowego pokolenia i nie potrafi. Okazało się, że nie potrafił również zapamiętać, że nie wolno jeździć po alkoholu. Gdy wyszło na jaw, że jest pod wpływem, stracił prawo jazdy. Funkcjonariusze drogówki zatrzymali do kontroli Forda z niesprawnym jednym ze świateł mijania. Kiedy policjanci zapytali 24-letniego kierowcę, czy wie o usterce, ten przyznał, że świadomie nie zmienił żarówki, tłumacząc się tym, że jest z nowego pokolenia i nie potrafi. Ironiczna odpowiedź wzbudziła podejrzenie policjantów, którzy wyczuli od mężczyzny alkohol. Badanie alkomatem wykazało blisko promil alkoholu w organizmie. 24-latek stracił prawo jazdy, które posiadał od kilku miesięcy, poinformowała rzeczniczka płockiej policji, podkomisarz Monika Jakubowska. Z powodu niesprawnego światła zatrzymano również dowód rejestracyjny auta. Za jazdę w stanie nietrzeźwości 24-latek odpowie przed sądem. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.